Siemaneczko, z tej strony MistrzGry, witam Was w dzisiejszym materiale. No taki zbiorczy temat, w których poruszymy kilka tematów Szymona Kołeckiego, Pudziana, niekończąca się opowieść, to co wydarzy się w boksie, jeżeli chodzi o te największe pojedynki, a także chodzi o wszystkich zmianach, które mają nastąpić, bo też kilka szczegółów się pojawiło. Zaczynamy od Szymona Kołeckiego, który odnosi kolejne po powrocie efektowne zwycięstwo. W pierwszym starciu po prawie 3 latach powrócił Szymon i zdominował Oliego Thompsona. Wczoraj pokonał Przemysława Mysiale, także no, można powiedzieć, że wielka, wielka szkoda. W ogóle, że była ta przerwa, że pojawiła się kontuzja, ale nie tylko, bo też był problem z dogadaniem się. Też Szymon zna swoją wartość, więc te jego stawki już w KSW były bardzo wysokie. Nie wiem, jak to teraz wygląda tutaj w Babilonie, no ale też za drobniaki Szymon nie walczy, ale też utrzymuje naprawdę bardzo, bardzo dobrą formę. Ja byłem w szoku, powiem szczerze, przy tej ostatniej walce, w jak dobrej formie był po takiej przerwie Szymon Kołecki w walce z Olim Thompsonem. No to po prostu widać, że to jest prawdziwy sportowiec z krwi i kości, który podchodzi do swoich zadań naprawdę perfekcyjnie, chwalony zresztą zawsze przez Mirosława Oknińskiego, no naprawdę wzór, jeżeli chodzi o sportową stronę życia. Natomiast no, możemy żałować oczywiście, że nie było tych największych walk. Przede wszystkim też był ten temat walki z Tomkiem Narkunem. Jaka przyszłość dalej czeka Tomka Narkuna, czy ewentualnie jeszcze wróci temat takiej walki, no bo kto wie, czy to właśnie Babilon nie chciałby takiej walki zorganizować. Tu oczywiście już budżet będzie potrzebny większy, no ale też Tomek Narkun za bardzo nie udziela się o swoich planach. Pojawił się w federacji, stoczył w zasadzie od momentu tej porażki z Silvą w KSW już troszeczkę czasu minęło. Ostatnie te walki na Seaside Battles MMA toczone, no więc wydaje mi się, że ten temat walki na Babilonie pewnie by był. Pewnie za małe pieniądze walczy teraz Tomek Narkun, no więc kto wie, być może temat takiej walki powróci. Kiedyś był idealny moment. Czy teraz szanse miałby większe Szymon Kołecki? Kto wie, bo nie wiemy tak naprawdę na tle naprawdę bardzo mocnych zawodników, jak wygląda Tomek Narkun. No więc ciekaw jestem, czy taki temat się pojawi. Ja bardzo chętnie bym taką walkę zobaczył. A może, jeżeli by się pojawił temat takiego pojedynku, to może znowu KSW jednak wyciągnęłoby rękę, aby to zrobić u siebie. No wszystkie karty chyba są na stole. W każdym razie no, forma Szymona Kołeckiego pokazuje, że spokojnie jeszcze stać go tutaj na stoczenie bardzo mocnych pojedynków. No, ten bilans jest świetny, bo w tym momencie to jest 12-1, 12-1 chyba Szymon ma bilans, no więc jak najbardziej tutaj wszystko się zgadza, żeby jeszcze ten pojedynek zorganizować. Nawet gdyby któraś z federacji freakowych, nie jestem fanem freakowych zestawień, nie jestem fanem sportowych zestawień stricte na freakowych galach, ale jeżeli tylko freaki by chciały wyrzucić, bo gdzieś tam pokazać, że ta sportowa strona jest, to też nie miałbym akurat nic przeciwko. Tym bardziej, że akurat Tomek Narkun jest takim zawodnikiem, który według kibiców no, w tych freakach mógłby się pojawić i niekoniecznie z Szymonem, ale gdzieś tam mogłoby na pewno zaiskrzyć. Tutaj, jeżeli chodzi o tą stronę sportową, to często gdzieś kibice nie było dużej sympatii w stronę Tomka Narkuna. Czuł się na pewno takim niedocenianym mistrzem, bo też mimo, że jakąś tam rzeszę swoich fanów miał, to też jednak często kibice zarzucali Tomkowi arogancję, że jest zbyt pewny siebie i gdzieś wielu czekało na tą jego porażkę, natomiast przy tym trzeba zaznaczyć, że ten poziom sportowy był też bardzo, bardzo wysoki. Także kto wie, kto wie, myślę, że na miejscu organizacji freakowych też tutaj można by było popytać, jak to by miało wyglądać. Tu też oczywiście Szymon na pewno od freaków chciałby bardzo dużą garzę, także no daleki temat, ale myślę, że jak najbardziej do rozważenia. Wskakujemy teraz w świat boksu. Dzisiaj Ring Polska cytuje wypowiedzi Turkiego z platformy X i kilka ciekawych rzeczy można było się dowiedzieć. Przede wszystkim Turki jakby tak się zabezpiecza, że powstanie tej ligi to nie jest tak, że tutaj chcą federację czy promotorów odrzucić, że dla wszystkich jest miejsce. Mówi też, że chociaż trochę to jest dwuznaczne, bo z jednej strony pisze, że jest miejsce dla promotorów, jest miejsce na te wszystkie pasy oczywiście, co trochę się kłóci jednak z tą formą ligi, którą najbardziej byśmy chcieli zobaczyć, czyli absolutnie jednego najlepszego mistrza. Natomiast z drugiej strony też w późniejszej części tekstu no, zaznaczył Turki, że spokojnie tutaj można pracować z promotorami jeszcze przez najbliższy rok, dwa. No ale pytanie co później, bo to jest zależne od ich nastawienia. Także być może ta liga na początku faktycznie będzie te pasy utrzymywać, ale nie będzie jakiegoś wymuszania też obowiązkowych obran. Być może te zasady zostaną trochę zmienione, a być może za 2 lata już po prostu będzie to musiało być jeden pas i promotorzy będą troszeczkę może nie zmuszeni do tego, że będą wciągnięci tutaj w tą ligę, ale no też oni muszą liczyć, nikt takich pieniędzy nie wyłoży jak Turki, no więc być może wszyscy promotorzy będą tutaj działać wspólnie i być może jakoś ten temat pasów zostanie wreszcie rozwiązany. No to są wszystkie kwestie do dogadania. Podobno Dana White ma tutaj też prawo głosu, oczywiście jeżeli chodzi o poukładanie tego wszystkiego, bo wiadomo, że ta główna inwestycja, finanse to poleci ze strony Turkiego, ale Dana White ma tutaj zająć się właśnie poukładaniem tych wszystkich klocków i pozostawienie takiego planu, jak to wszystko miałoby wyglądać dokładnie i to będzie przeanalizowane. To wszystko już jest chyba nie projekt, ale w takim zaawansowanym stadium, także ja myślę, że za kilka tygodni powinniśmy tutaj jakieś informacje otrzymać. Ja jestem jak najbardziej fanem czegoś takiego, ponieważ tego po prostu brakuje, aby to wszystko, aby ten boks po prostu nie kojarzył się tylko z interesami promotorów, z holowaniem pasów, z walk, których nie dostajemy, choć mówię, w ostatnich latach też zmieniło się to na lepsze, ale to za sprawą Turkiego przede wszystkim. Gdyby nie to wejście tutaj arabskie w boks, no to byłoby w dalszym ciągu kiepsko. Natomiast teraz te pieniądze są, no więc można to wszystko fajnie udobruchać. Tym bardziej, że od początku byłem zwolennikiem takiego tematu, gdzie tak naprawdę tylko się przebąkiwało o tym, że może w przyszłości, więc teraz jeżeli realnie to jest do zrobienia, to naprawdę myślę, że tutaj zapowiada się coś grubego. Kolejny temat to niekończąca się opowieść. Never ending story. Pudzian, Pudzian, Pudzian. Tak to, słuchajcie, właśnie wygląda. Mariusz kokietuje dalej. Martin Lewandowski, wydawało się, że po tym jak Mariusz Pudzianowski jednak tutaj na fejmie nie zwalczy, choć cały czas zaznacza, że za chwilę tatuś wróci, pokona tych dwóch arcymonków, ale musi tutaj załatwić poważne sprawy, czytaj chyba KSW. Natomiast czy to przedłużanie tego wszystkiego nie wpłynęło na to, że Mariusz trochę przelicytował? Mariusz oczywiście mądrze cały czas zaznacza, że jest ta trzecia opcja, czyli wakacje, ale ja tutaj akurat w grę Mariusza nie wierzę za bardzo, bo z jednej strony oczywiście może sobie na to pozwolić jak najbardziej, ale pomyślcie, czy Mariusz zapieprzałby na treningach tak jak teraz, gdyby nie szykowała się waleczka? No nie zrobiłby tego. Mariusz wchodzi na najwyższe obroty wtedy, kiedy jest już walka w zasięgu, więc tutaj Mariusz jednak liczy na to, że ta walka będzie. Pytanie teraz, jakie jest nastawienie Martina, bo pewnie Martin, nawet jeżeli się dogadają, być może nie powie publicznie, ale na pewno w jakiś tam sposób czuje się zdradzony przez Pudziana, że w ogóle ten temat frików się pojawił, bo tutaj KSW byłoby w stanie na pewno zorganizować nawet jakąś świetną pożegnalną walkę z jakimiś tam fanfarami, wiecie, strzałami w powietrze, <laughs> żeby docenić wkład Mariusza, który Mariusz też zaznacza. Widziałem też post Mariusza z wczoraj, gdzie też tu już trochę tak niegrzecznie się wypowiadał. Nie wiem, kogo miał na myśli w środowisku MMA. Duże zasługi tutaj sobie przypisywał, bo oczywiście ma te zasługi, natomiast no też Mariusz za darmo nie walczył, także i Mariuszowi Mariusz dużo zawdzięcza MMA i też MMA zawdzięcza Mariuszowi, no powiedzmy sobie szczerze, to działało na pewno zawsze w dwie strony i Mariuszowi się opłaciło walczyć i KSW się opłaciło oczywiście mieć Pudziana, także to nie działało wcale jednostronnie. Natomiast co będzie dalej, zobaczymy. Martin ostatnio w jednym z wywiadów mówił, że nie jest jeszcze dogadany absolutnie z Pudzianem. Pokomplikowała się sprawa, że w zasadzie już tutaj rozpiska na kolejne KSW jest dopięta, więc czy w ostatniej chwili będą chcieli faktycznie wrzucić Pudziana, jeżeli Mariusz musiałby podpisać taką lojalkę, że na jakiś czas Nie będzie mógł walczyć we frikach, to też pewnie Mariusz z kolei tego nie podpisze. No i ciekawe, jak to będzie, bo ta KSW 105 już jest naprawdę świetnie napchana. Jeszcze nie mamy wszystkich ogłoszeń, ale to będzie naprawdę znakomita karta. 106 to już jest gala w Lyonie. Z tego, co słyszę, no to tam Arek Wrzosek być może się pojawi. Walka Held Parnas main eventem, ale być może Arek, bo Arek jest gotowy właśnie tutaj na te terminy. W kwietniu odpada, ale maj, czerwiec to są te terminy, te dwie duże gale, gdzie byłby gotowy, więc wydaje mi się, że pewnie padnie pomysł właśnie tego Lyonu, albo być może już to jest załatwione, więc jakby mają kim tutaj jeszcze napchać te kolejne rozpiski. Czy Mariusza przesuną, czy Mariusz by zawalczył w Lyonie? No nie sądzę, raczej Mariuszem będą chcieli tutaj wypełnić halę u nas, więc być może przesuną Mariusza dopiero na czerwiec, ale pytanie, czy wtedy <clears throat> Mariusz chciałby pewnie stoczyć walkę teraz, więc pytanie, czy znowu zaraz nie powróci temat frików, wcale mnie to nie zdziwi, jak zaraz się okaże, jeżeli faktycznie kością niezgody było to, że Fame musiałby wyłożyć większość pieniędzy, no to być może się te pieniądze znajdą, więc to cały czas wszystko tutaj trwa. Tyle już gadamy na temat Mariusza, tego, gdzie ewentualnie wystąpi, to już naprawdę to jest po prostu niekończąca się opowieść. No mam nadzieję, że do poniedziałku, chociaż w sumie tak teraz sobie myślę, że tych poniedziałków, gdzie wszystko miało być jasne, to już ze 4 były, no może 3, no więc mam nadzieję, że ten wreszcie będzie ostateczny. No Mariusz zapieprza ostro, jest gotowy, no więc jeżeli miałby zawalczyć z Hallem, no to nie wiem, czy to byłaby ta walka awizowana na kwiecień, czy napchana by była aż tak dobrze ta rozpiska. Też jeszcze debiut Laury Grzyb miał się tutaj w KSW pojawić też na tych najbliższych galach, a być może jeszcze na tej kwietniowej, także no jest kilku bohaterów głównych takich armat. Oczywiście Laura jeszcze nie jest tą główną armatą, ale na pewno jeżeli chodzi o tą dywizję kobiecą, może ją pobudzić, bo jest zawodniczką już z sukcesami, z pewną rozpoznawalnością. Natomiast oczywiście te armaty takie jak Wrzosek, Pudzian, nie wiadomo co z przyszłością Mameda, no to tutaj też można nimi obłożyć te najbliższe gale. Sam jestem ciekaw, pewnie Wojek ma bardzo dużo roboty przy układaniu tych najbliższych rozpisek, bo tutaj ze względu na Mariusza ta sytuacja jest dynamiczna. W moim odczuciu, gdybym miał strzelać, to jednak Mariusz te wakacje troszeczkę się sobie przedłuży i myślę, że zobaczymy go jeszcze i w KSW, i we Frikach. Tak bym raczej w to celował. Myślę, że i ta walka z Good Boysami nie odpłynie, i ta walka z Hallem też raczej Mariusz tego nie przegapi. No pytanie tylko, jak uda się to wszystko dogadać. No i na koniec temat Aleksandra Usyka, bo już powoli, powoli wyczekujemy jakichś kolejnych informacji. Już troszkę minęło miesięcy od tej ostatniej walki z Tysonem Furym. Federacja WBO nakazuje walkę z Parkerem. Powiem szczerze, nie jest to opcja, za którą bym opcował. Federacja WBC jest bardziej wyrozumiała, tutaj spokojnie czeka na to, co Usyk zrobi. Daniel Dubois, nie do końca wiemy do dzisiaj w zasadzie, nie wiemy, co tak naprawdę było przyczyną, że Daniel Dubois nie wystąpił. Natomiast dla mnie najlepsza opcja to jest rewanż Usyka z Dubois. Wydaje mi się, że te szanse Daniela mogą być ciutkę większe.
Niż wtedy. Też było dużo kontrowersji wokół tej walki, więc ten rewanż się oczywiście świetnie sprzeda. Daniel Dubois jest bardzo napalony na taki rewanż, więc to jest dla mnie ta walka, którą najbardziej chciałbym zobaczyć, mimo że cenię Josepha Parkera jako świetnego pięściarza, który przez wiele lat się w ścisłym topie utrzymuje, no to sporo z jego walk jednak mnie nie porywało i tym bardziej myślę, że w tej walce z Usykiem byłoby za dużo taktyki, a myślę, że z Danielem Dubois byłaby ta walka lepsza niż ta pierwsza i w ogóle jedna z najlepszych, jaką można w tym momencie zrobić. Także to jest to, co ja bym chciał tutaj zdecydowanie zobaczyć. To tyle ode mnie, byki. Trzymajcie się. Heja.